Jesteśmy z wami.
Jesteśmy na posterunku radiowym oczywiście. Uwaga, uwaga, będziemy teraz mówić. Większość z nas narzeka, mamy tak w sobie.
No.
Ale jest super, jest super, więc o co ci chodzi, można by zaśpiewać, jak to mówił Muniek.
Ale znowu pijany.
Nie, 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 w żadnym wypadku. Słuchaj, no z każdej strony słuchaj te narzekania, że coś tam podatki do góry, to, że rząd to tamto zabiera, oddaje.
No.
Jest on naprawdę okej. To znaczy, no, trochę wszystko idzie w górę, w tym sensie, chcę to powiedzieć, ale nie wszystko idzie w górę w tym złym kierunku.
Mhm.
Dobrze ci wytłumaczyłem, czy nie bardzo?
Tak, nie, w ogóle nic nie rozumiem, ale to jest dobrze, czy nie jest dobrze? Niby co jest takiego wspaniałego?
Mam taką, słuchaj, mam informację.
Co jest takiego? No proszę bardzo.
Proszę bardzo, wypożyczalnie instrumentów muzycznych, w sensie to jest właśnie, że to jest super informacja, wypożyczalnie instrumentów muzycznych będą zwolnione z VAT-u i będzie teraz taniej, będzie wspaniale, rewelacyjnie, serio.
Mhm. Ojej. Nie no, rewelacyjnie, to sobie przypomnij, kiedy ostatnio pożyczałeś puzon.
Aha.
Kolego, mógłbyś nie dmuchać w rurę, kiedy kujemy? To trochę nas to rozprasza.
W Mszanie Dolnej. Tam jadąca ciężarówka z jakichś takich najprawdopodobniej skomplikowanych bardzo przyczyn po prostu się przewróciła, tak? Pyk i na bok.
No zdarza się, no i co tam się stało?
Pech chciał, że ciężarówką jechało naprawdę sporo świń i gdy tylko pojazd znalazł się na boku, ludzie, którzy byli w pobliżu, prędko ruszyli, by je łapać.
To naprawdę był...
Ale świniom się nic nie stało, no.
Nie no, tam się osunęła ta ciężarówka bez przesady. Ale wiesz, to sama ciężarówka to nic, ale to musiało nieźle wyglądać, jak ludzie, te świnie biegały, a ci ludzie biegali za tymi świniami, no.
Z tego co wiemy, to niektórzy od razu przybiegli z grillem.
Z grillem, z kiełbasą, z brzuchem.
Przenosimy się do Kraśnika.
Tak, my świętujemy wtorek, a tam świętowali przed czasem i naprawdę będzie afera. W Kraśniku w trakcie trzecioligowego meczu piłki nożnej dwie osoby były pod wpływem alkoholu.
Ale helikopter nie lądował?
Nie.
Szanowni Państwo, wszystkiego najlepszego.
Pech chciał, że były to dość ważne osoby, konkretnie pijanych było dwóch sędziów liniowych.
Nie, w trakcie meczu?
Panowie dali w gwizdek, sprawa trafiła do PZPN-u i teraz będą tylko problemy.
<laughs> No to już po nich!
Niestety chyba już po nich dodatkowo wersja, że wszystko przez urodziny bramkarza może nie za wiele pomóc.
Przecież oni siedzą w kawiarni, o czym dyskutują? Kurczę, no jak tamten będzie grał, jak ten Rooney, jak ten... No to są przeciwnicy.
Uwaga, ijo, ijo, bo policja jedzie.
Nie, ale właśnie taka nowa, lepsza policja. Wszystko się zmienia, drodzy państwo, jakby trendy mody się zmieniają, style się zmieniają, rzeczy się zmieniają i zmienia się też nasza policja. Oczywiście w tym stylu wizerunkowym.
W jakim sensie?
Oczywiście ulubione nasze powiedzenie: zmiany, zmiany, zmiany. Otóż okazuje się, że policja w tej chwili testuje nowe malowania radiowozów. Dawno się to u nas nie zmieniło. Poprzednio, nie wiem, czy pamiętacie, że te drzwi są szare i tak dalej. Tak to był biały pasek na granatowym.
No, no, no. A jaki kolor teraz będzie?
Teraz był I teraz będzie w zasadzie tak samo, tylko trochę stuningowany żółtymi paskami.
Coś tam?
Wiesz, tak to będą tak na okrętkę żółte.
A tak trochę żółtek.
Czyli jedno wielkie malowanie.
No malowanie, czyli ostrożne przy okazji, żeby przypadkiem tęczy nad głową nie było.
O, Au, au można zdecydowanie wołać, kiedy człowiek na przykład dużo ćwiczy.
To prawda, ja tak kiedyś miałem, jak byłem na siłowni.
Ćwiczyliście? Mhm.
Raz, jak byłeś.
Raz jak byłem, to prawda, na początku musiałem zapłacić, to zrobiłem au, au, a później jak dali mi sztangę. No i sam gryf pod...
Ale po co ty ją brałeś do domu? <laughs>
No dobrze, a jeżeli zerkacie w swoje telefony i na wszystkich social mediach, to śledzicie różnych influencerów tych sportowych freaków?
Znaczy ja mam tak, że to oni śledzą mnie, także ja ciężko, żebym się wypowiadał.
Czyli dobrze, okej, no.
To może dobrze. Bo słuchajcie, okazało się w Wielkiej Brytanii, prześwietlono sportowych internetowych influencerów i okazało się, że w 8 przypadkach na 9 influencerzy dają złe rady dotyczące ćwiczeń oraz polecają złe diety.
Jezu, i co teraz?
No teraz, drodzy państwo, no wszyscy z was, którzy czują się za grubi, mają na kogo zwalić za to winę! Będzie taniej, proszę państwa, brawo!
Hura, co będzie taniej?
No niestety nie w sklepach, ale w połączeniach, ale zawsze coś.
<laughs> Ale wiesz co,
<laughs> Słuchaj, weszła jakaś tam specjalna ustawa, specustawa i już od jutra będziemy płacić dużo mniej za rozmowy telefoniczne wykonane do Unii Europejskiej.
ale to zupełnie bez sensu.
Jak to bez sensu, no?
Widziałem wiadomości ostatnio i u nas w Polsce jest <laughs> tak wspaniale, że nikt do Unii nie będzie dzwonił.
Wiadomości? Tak, to Unia będzie dzwonić do nas!
If you would like some fine, please help yourself, Jerry. Nie, nie, tu do znajomego mówiłam.
Słuchajcie, oszust już nikogo nie poderwie, kama. <laughs> No nie.
Hello!
Przestań mówić o jej bliskich.
Dobrze, słuchajcie, 39 lat, 39-letni Rawiczanin.
Kolejarz Rawicz, pozdrawiamy.
Pozdrowienia, ale oczywiście dla wszystkich. Został zatrzymany przez policję. Mężczyzna podobno oszukiwał, podobno poszukiwano go później, ponieważ oszukiwał panie.
Nieładnie, oj, nieładnie.
Zrozumieliście? Oszukiwał, no to go szukano, no i miał uwodzić kobiety, kama, a potem wyłudzać od nich pieniądze.
Jak każdy komornik.
To do mnie nie dzwonił.
<laughs> Słuchajcie, zatrzymany udawał A. Agenta ABW, biznesmena, policjanta i jeszcze na K, czyli, no, jak? Kardiologa też udawał.
Oj, oj.
Agenta, słuchajcie, biznesmena, kardiologa. No, naprawdę grubo.
No ale skoro taki z niego aktor, ciekawe, czy potrafiłby udawać ich wszystkich naraz.
Zmiany, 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 technologia przejmuje władzę, proszę państwa.
Co takiego?
Matko jedyna, nie głosowałam na nich!
<laughs> Wszystko zacznie się w Estonii.
Dlaczego?
Przedskoczki tam są. Już za moment estońskich sędziów w sądach ma podobno zastąpić sztuczna inteligencja i to ona będzie decydować o winie podejrzanych.
No i co wy na to?
No to taka jedna z niewielu sytuacji, w której brak prądu może uratować nam tyłek.
Dam, Down, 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 down.
No tutaj już bardzo. Zium, zium, a potem niestety bęc.
Proszę Państwa, na chwilę wskakujemy do łóżka.
Jest źle.
Jeszcze w łóżko. Jak to jest źle?
Jest źle w łóżku.
No jest źle, ale na szczęście nie u nas.
Mhm.
<laughs> Po serii wnikliwych badań ustalono, no można powiedzieć w sumie bardzo smutną rzecz, bo okazuje się, że Anglicy nie prowadzą najszczęśliwszych żyć, bo wyniki badań pokazują, że Anglicy uprawiają seks coraz rzadziej.
Coraz rzadziej, a my Polacy na szczęście nie. <laughs> Nie.
Ważna sprawa, bo faktycznie rozprawiamy.
Moi sąsiedzi w nocy wczoraj, Jezu, tak głośno rozmawiali.
To prawda?
No je. A?
Tak, tak, tak. Znaczy tak mi, mam nadzieję, że powie dziewczyna naszego słuchacza, jeżeli chodzi o oświadczyny, ale teraz tak naprawdę, słuchajcie, będzie sytuacja, w której nie ma w żaden sposób żartów.
Dawaj. Aha. Ojej.
Mhm.
Bo chociaż wszyscy jakoś to generalnie braliśmy pod uwagę, to jednak okazuje się, że nasze głupie, a także to, co oglądamy w serialach, może być jednak prawdą, bo nikt na razie tego nie potwierdził, ale podobno w jednej z amerykańskich telewizji powiedziano normalnie, zwyczajnie na antenie, że rząd Stanów Zjednoczonych wynajmuje specjalne magazyny, w których znajdują się fragmenty rozbitych statków UFO, a podobno nawet samych ufolutków.
Mhm. Mhm. Okej.
Ojej, czyli rząd USA trzyma ufolutki w magazynach.
Okay. No my ufolutki trzymamy w rządzie, no. <laughs>